Pewnie teraz myślicie, co się stało Sebkowi. Ano to się stało. Leżę sobie na łóżku bezwładny, nie mogę wstać normalnie, ale muszę, bo jestem w takim szpitalu, który jest jakiś nawiedzony. Tutaj pracownicy są naprawdę dziwni. Jest tu taki lekarz, który na nas eksperymenty robi i zobaczcie, co on mi zrobił. Związał mi jakąś taśmą, czy nie wiem czym, ale mam połamane nogę oraz rękę, więc muszę uważać, bo z żebrami też coś jest. Także spróbuję teraz wstać i się stąd wydostać. Poczekajcie, wstajemy, wstajemy i dobra, udało się, tak jest, wstałem z łóżka. Ej, widzowie, muszę wam coś powiedzieć. O, SmileSlow też tutaj trafił, nawet nie wiedziałem, nie widziałem go, bo nie mogłem się obrócić. Zobaczcie, SmileSlow sobie leży, on jeszcze nie wstał, za chwileczkę go obudzimy, ale najpierw wam pokażę ten szpital. Sami zobaczcie, jest jakiś, nie no, wygląda na normalny, ale normalny to on nigdy nie był. Ja jestem pozawijany w jakieś bandaże, w jakieś gipsy, nie wiem dlaczego, no w sumie może dlatego, że jestem połamany, ale dobra, mniejsza z tym, muszę jak najszybciej stąd uciec razem ze Smilesłowem. Najpierw muszę go jakoś dobudzić, ale przed tym, widzowie, nie zapomnijcie zostawić łapencji. Dla mnie, dla Sebka połamanego zostawcie łapeczkę w górę, dobijmy tu z 5000. Sebek byłby na pewno szczęśliwszy, także jakbyście nacisnęli łapkę, to by było super. A ja idę budzić Smileslowa. Halo, SmileSlow, słyszysz mnie? Wstawaj, wstawaj, bo nie ma czasu. Musimy stąd uciekać. On dalej śpi, zobaczcie. O nie, dobra, wstał, jest, udało się. Elegancko. Ej, SmileSlow, słuchaj, ja wiem, że ty nie wiesz, gdzie jesteś, bo się dopiero przebudziłeś, ale jesteśmy w takim szpitalu i ty też jesteś połamany, pozwiązany jakimiś, nie wiem, bandażami, taśmami, czy czymkolwiek, jakimś gipsem, masz nogi powiązane. Ej, w ogóle ktoś mi zasubskrybował kanał, powiadomienie mi przyszło. W sumie to widzowie, jeżeli wy nie macie zostawione subskrypcji, to w tym momencie właśnie możecie to kliknąć, taki czerwony guziczek, żeby się zamienił na szary, superancko by było. O, kolejna osoba, ale fajnie, dobra, subskrybujcie mi kanał, a będą mi przychodziły powiadomienia, także my zaczynamy. SmileSlow, słuchaj, musimy stąd uciec, tutaj są drzwi wyjściowe i doktorek przed chwilą stąd zwiał, także my pójdziemy za nim. To co, otwieramy drzwi? On się patrzy, tu jakieś informacje są, w ogóle jakie tu maszyny dziwne, oni nas za jakiś, nie wiem, szczurów mają i na nas jakieś takie te badania robią, nie wiem do czego, nie wiem na co, po prostu mam zwykłe złamania i chciałbym stąd wyjść. Już mówiłem doktorowi, żebym dał mi wypis, a on powiedział, że nie. Dobra, otwieram drzwi. Ej, to nie jest zwykły szpital. Mówiłem, że to jest jakiś dziwny szpital. Widzisz to? Mamy jakiś laser do przejścia i tam jakiś lawę, parkour do zrobienia. Dobra, nie ma co się zastanawiać. Ja trochę jestem wygimnastykowany, tylko nie wiem, czy w tym stanie się położę, ale spróbuję. 3, 2, 1 i udało się, czy się nie udało? Tak jest, SmileSlow też się zamienił. Daliśmy radę, okej, przechodzimy pod spodem delikatnie pod laserem, żeby nie dotknąć i przeszliśmy.
Dało się! Juhu, dobra, wstajemy, wstajemy już normalnie, zamykamy tutaj drzwi, żeby doktorek się nie skapnął. On pewnie nie wie, że my możemy coś takiego zrobić, tym bardziej, że jesteśmy cali w gipsie i jakichś bandażach. Dobra, spróbujmy stąd wyjść, hop, siup, przeskakujemy to delikatnie, ale mi się ciężko skacze, wszystko mnie boli, jestem cały połamany, żebra, nie żebra, nogi, ręce. Okej, dobra, próbujemy, na razie przeskakujemy, nie możemy wpaść do tej lawy, bo będzie kłopot. SmileSlow, nie pchaj mnie, idź jakieś trzy klocki za mną, żeby mnie czasem przez przypadek nie zepchnąć, a ja tutaj próbuję to doskoczyć. Ej, ej, wpadłem do lawy, wpadłem do lawy. Dobra, Sebek, dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę, przetrwasz, przeżyjesz, przeżyjesz. Życie mi się regeneruje, damy radę. Dobra, nie mogę na razie przeskakiwać, muszę przestać się palić, albo dobra, będę próbował. Hop, siup, przeskakuję to dalej, hop, siup, daję radę, daję radę i do końca, tak jest, jestem przy wyjściu. SmileSlow, dawaj za mną! Przestałem się palić, życie mi się zregenerowało i jesteśmy przy wyjściu. Nie, jednak nie jesteśmy przy wyjściu, jest coś dalej. Tam w ogóle coś jest, jakiś czerwony potwór. Ej, my będziemy musieli je pokonać, tylko nie wiem, czy damy radę w tym gipsie. Nie wiem, czy wam widzowie w ogóle mówiłem, jak to się stało, jak do tego doszło. I jak do tego doszło, nie wiem. Nie no, żartuję. Słuchajcie, doszło do tego tak, że skakaliśmy po bardzo wysokim parkurze, nagrywaliśmy ekstremalny w ogóle odcineczek dla was. No i co się stało? Spadliśmy oczywiście z tego parkura, no i się połamaliśmy cali. No ale dobra, nie o tym. Jesteśmy połamani, to jesteśmy, spróbujmy stąd jakkolwiek wyjść. Skaczemy, kolejny parkur mamy, a na dole jest coś rozlane. Spróbujmy do tego nie wpaść. No i co? Do góry, do tego potwora. Ty, SmileSlow, wchodź pierwszy, wchodź pierwszy, ja się tobie przesunę, wskakuj na te drabinki i spróbuj go jakoś zwalić albo cokolwiek, nie wiem, jakieś płotki są na przeszkodzie. SmileSlow weszedł do niego, dawaj, dawaj, nawalaj go! A ja wchodzę, wchodzę, żebym nie spadł, okej, i nawalamy, nawalamy tego potwora! Jest, a masz, a masz, padaj, padaj, padaj! Mam mało życia, dawaj, dawaj, SmileSlow, musisz to wygrać, musisz z nim wygrać, rozwalamy go! Ale on ma mięśnie, bardzo silny jest i czerwony, jakiś lawowy. Dobra, rozwalamy, rozwalamy, rozwalamy i tak jest, udało się, padł, ale mam mało życia. I tu jest kolejne stworzenie, tym razem zielone, z jakimś czymś. O, SmileSlow jak tam wleciał. Ej, dlaczego ten potwór ci nie atakuje? Dawaj go, nawalaj! O, elegancko, ej, ale miałeś pomysła, zepchał go na dół. <laughs> Haha! Tu są dwa potwory, dobra, okej, jeden już pewnie spadł. Teraz skakujemy tutaj, hop, siup i mamy kolejne potwory, jakiś niebieski i fioletowy. Spróbuj ich zepchać, spróbuj ich zepchać, dawaj, dawaj, dawaj! A masz, a masz potworze, tak jest, tak jest, jeszcze tego, jeszcze tego. Dobra, on atakuje SmileSlowa, wchodzę mu pomóc, nie zepchaj mnie potworze! Nie, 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 bierz go, bierz go, zabieraj go ode mnie, zabieraj go ode mnie, on idzie do mnie, nie, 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 mam mało życia, hop, siup. Dobra, przeskakuję tu, zwal go, tak jest, udało mu się, udało mu się, ja się cofnąłem, one są na dole. Dobra, przeskakuję dalej, my chcemy wyjść jak najszybciej z tego szpitala, ale już widzę, że nie będzie to zbyt łatwe. A teraz co, do drabinek mamy doskoczyć, przecież ja jestem połamany. O, jaka czaszka!
Jo, dwie czaszki. Ej, spróbuję zepchać, dawaj, one ciebie nie atakują, jakbyś był ich przyjacielem. Dawaj, one się rzucają na mnie. Jeden i drugi, tak jest. Dobra, teraz ja skaczę, żebym doskoczył do tych drabinek, nie mogę spaść do potworów. 3, 2, 1, biegniemy i hop, siup i jest! Udało się do drabinek doskoczyć. Dobra, idę już za tobą, biegnę, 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 szybciutko, szybciutko. No i co? Musimy kolejny parkour. Wow, jesteśmy przy końcu, także nie możemy spaść. Okej, mi się udało. Mamy coś zielonego rozlane. Chodź, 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 dawaj za mną, idziemy, przechodzimy to. Przynajmniej próbujemy to przejść, żeby nie wpaść do tej zielonej substancji, bo nie wiem, co ona robi. Także przeskakuję to elegancko, mi wychodzi. Musimy stąd jak najszybciej wyjść. Nie ma innej możliwości. Ja już jestem zdrowy. Wam powiem, że ja wolę być połamany w domu leżeć niż w takim szpitalu, w którym nie chcą mnie wypisać na własne żądanie. Okej, idziemy tutaj. Jaki daleki to jest. Ej, dotknąłem? Że niby jak? Przecież od razu wyszedłem, a jak biję. Dobrze, do tego całkowicie nie wszedłem. Mam zatrucie przez 17 sekund, także musimy to przetrzymać. No i co? Skaczemy od razu dalej, nie będziemy sobie czekać 15 sekund, tylko po prostu będziemy przeskakiwać to dalej. Hop, siup. No i co? Tutaj jest jakieś wyjście, także przeskakujemy. No i gdzie my dotarliśmy? Gdzie my jesteśmy? Są kolejne potwory. Jakieś straszne takie z jakimiś pazurami dużymi. SmileSlow, skakuj tam jako pierwszy, ja się cykam, ty idź jako pierwszy. Tak jest, pomogę ci, zepcham cię. <laughs> Ej, nie możesz wchodzić na to czerwone, bo będzie cię biło. Tak jest, musisz poskakać po tym białym. Dawaj do tych potworów, wepchaj je w to czerwone coś, powinno ich załatwić. Ja stoję sobie na białym, na spokojnie. One Smileslowa jakby nie atakują, nie rusza ich to. SmileSlow, nie wchodź na to czerwone coś, bo cię załatwi. O, dobra, on jakoś skacze po tym białym. Spróbuję ja to przeskoczyć. 3, 2, 1, hop, siup, skaczemy, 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 tak jest, przedostajemy się. O nie, wpadłem na to czerwone, teraz do... Nie, lawa, tu jest lawa, tu jest lawa, do wody, do wody, do wody, do wody. Nie, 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 nie padnij, Sebek, nie padnij, proszę, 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 zregeneruj mi się życie, zregeneruj mi się życie. Ile ja będę się palił? Na razie jest okej, na razie mam 3 serduszka. Widzowie, kibicujcie mi, napiszcie komentarz, Sebek, dasz radę. Te potwory nas zostawiły, nawet nas nie biją, więc jest git. Na razie serduszka mi się regenerują, nie tracę ich, oby było tak dalej. Nie ma tu wody do ugaszenia się, a tutaj mamy lawę. Nie wiedziałem, że tu jest lawa, także przeskakuję przez tą lawę, te potwory tam zostawiamy. Idziemy, idziemy do samego końca, musimy to jakoś przeskoczyć. Hop, siup, hop, siup, dobra, dajemy radę. Tam nie ma żadnych potworów, nie, jakiś ogień tylko jest. Do tego ognia też nie możemy wejść. Okej, ja przeskakuję, elegancko mi wychodzi. Dobra, ja przeszedłem, SmileSlow, idziesz? O, on wpadł teraz do lawy. Uważaj, żeby nie paść i przechodzimy sobie dalej. Są guziki. Ej, ja już wiem, co z nimi będzie. Dobra, dobra, dobra. Tutaj jest łuk, strzały i będziemy musieli w nie strzelać. To akurat lubię, ja jestem celny, także idziemy i strzelamy. SmileSlow, zajmij się lewą stroną, ja się zajmę prawą. Gdy one się zaświecą, będziemy mogli przejść dalej. Także nawalamy, nawalamy te guziczki. Okej, tutaj, jeszcze tutaj musimy trafić. Hop, siup, kolejny guzik, kolejny guzik i pomagamy Smileslowowi z drugiej strony nacisnąć te wszystkie guziki.
Bo wtedy nam się wrota takie otworzą. Dobra, ja już jestem tutaj i pomagam Smileslowowi. Hop, siup, ten guzik, ten guzik teraz i ten na dole. Dobra, wszystkie guziki. Poczekajcie, ten jest włączony, ten jest włączony. Dobra, możemy iść dalej. Wszystkie guziki mamy powłączane. Chodź, chodź, SmileSlow, nie obawiaj się niczego. Idziemy dalej. Ty się dalej palisz? A nie, przestałeś, dobra. Jest w porządku. I mamy kolejny parkour i pod spodem magma. Ty uważaj na magmę, żeby cię nie załatwiła i odsuń się. Weź idź tyłem. Idź tam do tyłu, ja pójdę przodem i ty skacz za mną! Nie! Wpadłem znowu kolejny raz do lawy! No muszę uważać, bo się wrócę jeszcze do tego szpitala, a tego byśmy nie chcieli. Dobra, a co tam dalej mamy? Tam dalej coś jest, ale jeszcze za dobrze nie widzę. Będziemy musieli tam podejść, tylko muszę się skończyć palić. Także poczekajmy chwilę, aż mi ogień przestanie nawalać. No i dobra, wróciło wszystko, ogień mnie przestał bić, także idziemy, przechodzimy sobie dalej. Chodź, chodź, SmileSlow, delikatnie, powolutku, tu mamy po jednym bloku, także nie musisz jakoś mocno hiper... O, dobra, tutaj już musisz. Dobra, skacz jak chcesz, jak sobie wolisz. Mamy też magmę po bokach, starajmy się jej nie dotknąć, bo się podpalimy. No i co, skaczemy sobie dalej, hop, hop. Ja już 3 razy do lawy wpadłem i nie chcę kolejny raz wpaść, bo będzie problem. Ta lawa nas załatwi. Hop, siup, hop, siup, idziemy. Idziesz? Idzie za mną, dobra. Ja w razie co trzymam łuk, bo nie wiem, gdzie tutaj potwory mogą się pojawić. Także biegniemy, biegniemy, biegniemy. Jak najszybciej wyjść z tego szpitala. Bardzo szybko, już zapomniałem o bólu, jaki mi towarzyszy przy tym złamanym czymś, co nie? Znaczy ja jestem cały połamany, co wam mam dużo mówić. I tutaj mamy TNT porozwalane. Ej! A, bo to są półpłytki. Ktoś tu próbował już wychodzić, to pewnie ten doktorek. Dobra, teraz ja będę próbował, tylko czy ja przeskoczę? Chyba przeskoczę. Dobra, doskakuję, cofnij się, cofnij się, poczekaj, ja cię odepchnę trochę i przeskakuję. Idziemy do tamtego końca, także 3, 2, 1 i hop, siup, lecimy, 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 lecimy do końca, do końca, do końca, do końca i tak dałem radę. Wow, tu jest doktor jakiś, tu jest doktor, tu jest doktor, doktorze, zostaw nas, my ci nic nie zrobiliśmy. Dobra, ja sobie tu stoję. Ej, tam TNT jak mocno wybucha. SmileSlow, czyżby on spadł? SmileSlow, gdzie jesteś? Halo, SmileSlow! O nie, gdzieś mi się zapodział SmileSlow. Dobra, wiecie co? Rozwalę najpierw tego doktorka, a wtedy SmilesLowem się zajmę. Zobaczymy, gdzie on jest. Będę musiał się cofnąć chyba po niego. Najpierw doktorka muszę rozwalić. Dobrze, mam strzały i łuk. Także mogę go z daleka nawalać. On nie jest w stanie mnie sięgnąć. Jest duży, ale jest zbyt mały, żeby mnie dosięgnąć. Także nawalamy go z łuku. Padaj, padaj doktorze, rozwalę cię. Nie masz opcji ze mną wygrać. Tak jest, rozwalamy doktorka. No i będziemy czekali tutaj za SmilesLowem, bo nie wiem, gdzie on się odrodzi. Wiecie, jak on będzie z powrotem w szpitalu. Dobra, a co w tej skrzynce jest? Zobaczmy. Tu jest kamienny mieczyk i mamy też chlebek. Dobra, z góry może go mieczykiem załatwię. A masz, podchodź tutaj do mnie. No chodź, chodź, doktorku, rozwalę cię z mieczyka. Zobaczysz, padniesz, rozwalę cię. Tak jest, rozwalamy go z góry i jest, udało nam się. O, SmileSlow przyszedł. Siema, SmileSlow, ty już tutaj przyszedłeś? Ale elegancko. Dobra, schodzę sobie po drabinkach i mamy jakiś portal. Są też tabliczki tutaj. Nie, tabliczki? Czy to są guziki jakieś? Poczekajcie, zobaczymy, co tu pisze. Jeżeli to czytasz, to znak, że udało ci się Nie wiem, co tu pisze, bo jest jakiś guzik. Poczekajcie, może go nacisnę albo coś? Nie, nie, nie mogę go nacisnąć. Dobra, spróbuję dodać swoje słowa. Jeżeli ci się udało ze szpitala, jesteś, co jesteś? Jesteś zdrowy, gratulacje, nie rozumiem, o co tam chodzi. Opatrunki ci zejdą i będziesz w pełni zdrowy chyba. Polecam się na przyszłość. Że co? Że ten szpital, czy ten doktor się poleca na przyszłość? Nie, nie ma takiej opcji. Ej, ja w to nie wierzę. Ja już tu w życiu nigdy nie chcę wracać. Ja chcę po prostu stąd wyjść, ściągnąć z siebie te opatrunki, bo już mi jest dobrze, czuję się dobrze, fakt faktem jestem jeszcze połamany, ale to mi się zrehabilituje, zrośnie. Także co, przechodzimy, mamy jakiś teleport, ciekawe gdzie się teleportniemy. Także co, SmileSlow, nie pozostało nam nic innego jak tutaj wejść, no i zobaczyć, gdzie następnie. Także 3, 2, 1, wchodzimy i się teleportujemy! O, ale się w głowie kręci i przeteleportowało nas gdzieś. Okej, poczekaj, gdzie my jesteśmy? Jest SmileSlow. Ej, opatrunki ci zeszły. O chłopie, ty, ściągnęło ci opatrunki. Co jest grane? A możesz już normalnie ręczką kręcić? Mi niestety pewnie nie ściągnęło, poczekajcie. Ej, ja też opatrunków nie mam. Jest, udało się! Wyszliśmy z tego szpitala. Tak jest. A gdzie my jesteśmy? Kwestia, gdzie my jesteśmy? <gasps> Jesteśmy u mnie w domu, że niby jak to? Jak ten teleport powstał? Ej, musimy go rozwalić. Jak najszybciej rozwalić ten teleport. On nam nie przyda się. Mamy kilofa, poczekajcie. Zobaczę w skrzyneczce. Tak, żeby ten doktorek za nami czasem tutaj nie przyszedł. Mam kilofa i będę rozwalał teleporta. Okej, odejdź SmileSlow, odejdź SmileSlow. Ja muszę rozwalić jak najszybciej ten teleport i nie dajemy rady. Dobra, trzeba go jakoś zaślepić jakimiś blokami, najlepiej jakimiś twardymi, żeby go nikt nie rozbił. Poczekajcie, mamy ziemię i mamy blok żelaza. Dobra, blok żelaza się zda. Ja zasłonię ten teleport. W ogóle dziwna sprawa, jak nas tutaj przeniosło normalnie do mojej chałupki, co nie? Także dajemy tutaj, o tak tutaj. Dajemy bloki żelaza. Dobra, teleport jest cały zaślepiony, nikt już się tutaj nie wdostanie. Na szczęście, widzowie, udało nam się wyjść z tego szpitala, a tam było naprawdę bardzo dziwnie. Sami widzieliście tego lekarza, co nie? On był trochę mniejszy, jak wychodził od nas, tam z tego pomieszczenia, ale nie wiadomo czemu się zmienił. Może to jakiś strażnik był albo co. Aczkolwiek ja tam nigdy już więcej nie chcę wracać. Dobrze, że wszystko wróciło do normy. Normalnie już jesteśmy cali, zdrowi, bez bandażów, bez niczego. SmileSlow ma całą nogę, poczekajcie, sprawdzę. Bolało cię? Bolało cię, SmileSlow, czy nie bolało? Kiwa, że bolało? Że niby co? Przecież jesteś naprawiony. Dobra, to się wykuruj. Mnie nie boli, mnie możesz nawalać. Słuchajcie, widzowie, na szczęście, na całe szczęście się udało wyjść. I wiecie co? Z tym ten odcinek już się będzie kończył, także wbijcie na mojego Instagramka, tam dodaję zdjęcia oraz Instastory, także wbijcie, zaobserwujcie. Jeszcze możecie na mój drugi kanał wbić, zobaczyć, co tam nagrywam.
Wam, jeżeli wam się nudzi, o, jeżeli lubicie mnie oglądać, to wbijcie też na mój drugi kanał, właśnie wam się wyświetla. Mam też inne odcinki poprzednie, jeżeli nie oglądaliście, to sobie wbijcie, teraz wam się wyświetlają. A ten odcineczek już się będzie kończył, także co, ja się z wami żegnam. Do jutra, na razie, cześć, hej! Ale fajnie, że się nam udało, co nie? Już nie mamy tych opatrunków.